Przede wszystkim o ulicy Kętrzyńskiego w ramach dofinansowania ze środków województwa. Między innymi w tych najważniejszych zadaniach jest właśnie modernizacja ulicy Kętrzyńskiego. Powiedzmy, o jakim odcinku jest mowa i kiedy prace się rozpoczną.
Tak, wreszcie bardzo się cieszymy, że został w plan wojewódzki wpisany remont tej ulicy. To jest chyba ostatni odcinek na trasie pięćset trzydzieści cztery Grudziądz-Sierpc niewyremontowany. Spowodowane to było dużymi kosztami, jak tłumaczył Zarząd Województwa, przebudowy przed torami przepustu, bardzo ogromnego, odprowadzającymi wody opadowe. Sam przepust ma kosztować ponad milion złotych. Niemniej no, po wielu rozmowach udało się wreszcie tą ulicę wpisać w kalendarz. No i mamy zapewnienia tutaj pana dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich, pana Kielnika, o tym, że w tym roku na jesieni ten remont zostanie przeprowadzony. Mówimy o remoncie od Ronda Warszawskiego, tego nowego, wybudowanego do, przy obwodnicy, aż do torowiska, czyli do przejazdu kolejowego. Ten, ten cały fragment ma zostać wyremontowany. Po prawej stronie, patrząc w kierunku torów, ma być wybudowana ścieżka pieszo-rowerowa, którą później chcemy już we własnym zakresie pociągnąć do dworca kolejowego i wrócić po byłym torowisku, czyli zamknąć taką pętlę ścieżek, aby nie zsiadać z roweru i było można swobodnie i bezpiecznie oczywiście się poruszać.
I właśnie przy okazji remontów to jeszcze powiedzmy o ulicy Żeglarskiej. Jakie tam prace się rozpoczęły, kiedy, kiedy jest planowane ich zakończenie?
Tak, bardzo duży remont ulicy Żeglarskiej, bo całą remontujemy. Robimy to przy pomocy Zakładu Usług Komunalnych, a więc robią to nasi pracownicy. To jest jak na taki mały zakład bardzo solidna i duża robota. Rozpoczęliśmy ją, nie wiem, trzy tygodnie temu. Zakładamy, że do końca lipca, no może się trochę to przedłuży. Chcielibyśmy, aby ta ulica została skończona. No myślę, że wielu mieszkańców przechodząc ścieżką czy, czy w pobliżu, no widzi, jak ten remont wygląda. Bardzo wąska ulica między dwoma kamienicami, wyjazd, takie wąskie gardło, wyjazd na ulicę, bardzo słaba widoczność. No i droga bardzo zniszczona, jak tłumaczyli mi mieszkańcy, przy budowie ścieżki wokół Jeziora Zamkowego. Na tym odcinku przejeżdżał cały ciężki sprzęt, dowożono towary, kostkę, no i tak zniszczono tą drogę. Rzeczywiście była w bardzo podłym stanie. Mam nadzieję, że niebawem mieszkańcy będą bardzo zadowoleni. Tak naprawdę ta droga służy tylko mieszkańcom, nikomu więcej, no ewentualnie służby komunalne, które tam będą wjeżdżały po, po pojemniki na odpady komunalne, raczej nikomu innemu nie służy, no ale jednak kilkanaście rodzin mieszka przy tej ulicy, a więc podjęliśmy decyzję, że najpierw ta ulica. Marzy mi się, aby w przyszłym roku udało się wyremontować ulicę Strażacką, która by była takim dojściem do, między przejściem ulicą Wolności a ścieżką pieszo-rowerową, bo też jest w opłakanym stanie, tu bardziej służyłaby Tym, którzy biegają, spacerują, rowerami jeżdżą, zobaczymy. To jest kolejny remont. W całości ta ulica Żeglarska jest wykonywana z naszych środków.
I tam powstanie polbruk, czy będzie jakaś inna nawierzchnia?
Tam będzie nawierzchnia polbrukowa z kostki ośmiocentymetrowej na całej nawierzchni. Tam na dole, jak już będziemy ten plac oddawać, będzie druga stacja rowerowa do remontu rowerów, napompowania sobie ewentualnie kół. Będzie zdecydowanie większa niż ta, która stoi na rynku. Myślę, że będzie służyła wszystkim rowerzystom w mieście.
Jeszcze chcieliśmy przy okazji powiedzieć, bo już na stronie internetowej Urzędu Miasta możemy wyczytać kolejne informacje dotyczące budowy nowej siedziby Miejskiej Powiatowej Biblioteki Publicznej w Wąbrzeźnie, więc na jakim etapie teraz jesteśmy?
Tak, jeżeli chodzi o Bibliotekę Miejską i Powiatową, powiem, że jesteśmy na etapie, podpisaliśmy umowę, został przekazany plac budowy, przez firmę zostały złożone wszelkie zabezpieczenia, harmonogram budowy i dzisiaj mamy poniedziałek jedenastego, dwunastego, czyli jutro firma wchodzi na budowę, ogradza plac i przystępuje do burzenia starych budynków. No dosyć taki niebezpieczny, bym powiedział, moment, bo to wszystko jest no, bardzo stare, bez fundamentów, przylega do innych budynków na różnych posesjach, więc tu firma będzie musiała się bardzo sprężyć, zabezpieczyć budynki sąsiednie, aby nie doszło do jakiejś tragedii. Ma oczywiście to bardzo rozeznane, jest świadoma tego, jakie to jest niebezpieczeństwo, no i tutaj gwarantuję, że nic takiego się nie powinno złego wydarzyć, że jest do tego przygotowana. Będziemy obserwowali, myślę, że pierwsze dni, już w tym tygodniu zobaczycie Państwo rozbiórkę starych budynków, wywóz gruzu. Później będzie wykop na trzy metry, bo tam jest również podpiwniczenie, gdzie będą również obiekty służące bibliotece. No, martwimy się i dla nas takim niebezpiecznym momentem jest wyjście do poziomu zero, czyli zrównania się z ziemią, więc wyjście z wykopów, aby nic się sąsiednim budynkom nie stało i to będzie ten taki trudny okres, oczywiście pod tutaj nadzorem inspektora i naszych pracowników będziemy bardzo się temu przyglądać i rzeczywiście wspólnie tutaj z firmą działać, abyśmy jakoś szczęśliwie z tej ziemi wyszli. Jak tylko wyjdziemy, to harmonogram przewiduje, że w tym roku powinien stanąć stan surowy, a do listopada przyszłego roku ma być biblioteka zakończona. Później zrobimy przetarg na jej wyposażenie, nowoczesne meble, półki, sprzęt audiowizualny i myślę, że początek roku dwa tysiące osiemnastego to będzie to uroczyste oddanie.
Na koniec jeszcze chciałam zapytać, poprosić pana burmistrza o takie zaproszenie na Dni Wąbrzeźna, bo te dni już się zbliżają wielkimi krokami.
Mieszkańcom już wielokrotnie przybliżaliśmy ich program. Jeszcze takie zaproszenie.
Tak, bardzo dziękuję za tą podpowiedź i korzystam z tego, proszę Państwa, że dzisiaj właśnie udzielam wywiadu. Dni Wąbrzeźna, dwudziesty pierwszy, dwudziesty czwarty, naprawdę ogrom atrakcji. Zaczynamy już w czwartek. To jest wyjątkowo w innym terminie, jak to już wielokrotnie podkreślaliśmy. Mieliśmy mieć sporo młodzieży przed Światowymi Dniami Młodzieży. Teraz się okazuje, że będzie tylko dziewięciu obcokrajowców. Niemniej no z tego tytułu to zachwianie w terminie, ale przypominam, nie zapominajmy, dwudziestego pierwszego rozpoczynamy o siedemnastej na Podzamczu, rozstrzygnięcie wielu konkursów. Najważniejsze przed koncertem głównym to statuetki burmistrza, później koncert Wyszkoni, w międzyczasie również pokaz na jeziorze slalomu motolotni oświetlonych i mini samolotów. Na pewno wielka atrakcja na takich pylonach wychodzących z wody będą przeszkody, między którymi mają te motolotnie oświetlone i samoloty swój pokaz dawać. Myślę, że to coś ciekawego, czego jeszcze w Wąbrzeźnie nie było. Serdecznie zapraszam, modlimy się wszyscy o pogodę i mam nadzieję, że proboszczowie nam tu pomogą, że ona będzie nam sprzyjała. Kolejny dzień to wiele różnych atrakcji. Ja nie chcę tak, proszę Państwa, w szczegółach, bo teraz tego minutowego programu nie pamiętam. Na pewno sobota, kolejne koncerty po południu na rynku wąbrzeskim i piknik lotniczy w Wałyczu, który też w części sponsorujemy. No tam będą te wszystkie atrakcje lotnicze. Zapowiada się zlot tutaj z całej Polski paralotniarzy, motolotniarzy, również mini samolotów. Mają być różnego rodzaju pokazy, ale też możliwości, żeby spróbować sobie polatać w powietrzu i no, zobaczyć, jak to fajnie wygląda z góry. Natomiast niedziela, dalszy ciąg Dni Wąbrzeźna, wtedy już wszystko będzie się odbywało na rynku, również koncerty, zabawy, konkursy do późnych godzin popołudniowych z koncertem, z tego co pamiętam, naszej, naszego lokalnego zespołu Wokal, który ma Państwa przez ponad godzinę również na rynku zabawiać. Więc moc atrakcji. W ten weekend od dwudziestego pierwszego, czyli to jest dokładnie za dwa tygodnie, do niedzieli nie wyjeżdżajmy z Wąbrzeźna, pozostańmy tu, ściągajmy jeszcze naszych znajomych, rodzinę. Będzie warto, nie będziecie Państwo żałować. Serdecznie zapraszam. Szczegóły na plakatach, w telewizji kablowej. Plakaty rozwieszamy w tej chwili po całym mieście, gdzie tylko to jest możliwe. Proszę poczytać, zapoznać się. I myślę, że po tych dniach Wąbrzeźna powiecie Państwo, że one były trochę inne i fajne, no a myślę, że Ania Wyszkoni tutaj oczaruje wszystkich.